Witajcie w kolejnym odcinku ze Spory. Czekajcie. Nocek. Dobra. Właśnie za zauważyłem, że ktoś nas chce zaatakować. No jest to... No, róż, no różowi, tak podejrzewałem. Dobra. Muszę atakować. Bo tak dyszeć nie będą. Tak. Przy Steve'ach się bijemy.
Czemu to jest tak brudno?
No możecie być cicho. Okej. Najeźdźcy nas atakują. Pięknie. Dobra. Przywódca musi rzucić bomby. No pięknie zabiją mi topor toporowca. Okej, dobra. Okej, lepiej zrespię. No. Yy, drugiego to też mogę. Fajnie. Z bitwy jeszcze nic nie mamy. A to z Hero Zero. Czekaj. No dostałem z Hero Zero na bitwę, ale będziecie trochę słyszeć, bo jestem też na internecie trochę. Tak. Ten to tak nie będzie dyszał. Musi iść po jedzenie jakieś. Sorry Steve, ale będę musiał was zabić. Choć jesteście tacy słodcy. Sorry Steve, ale będę musiał was zabić. Ale potrzebuję pożywienie, przepraszam. Okej, fajnie. No, zabij! Złapie mi. Nie można do tego dopuścić! Jezus! Wystraszyłem się, ale... Dobra, narodziła nam się to. Narodził nam się. No jeszcze ten.
Nie wiem, co oni tutaj robią. Ty idź lepiej tutaj schowaj. No. Okej, dobra. Obaj, wszyscy są za wrogami. Tak powiem. To znaczy, że muszę iść na polowanie. Golas, siema, człowiek. Człowieczek. Chyba on był z poprzedniej fazy. No jeźdźców! Tym razem zieloni. Poczekam na nich. Niech tutaj sobie idą. Poczekam na nich. Okej, wszyscy do bazy. Dobra. Wiem, że tutaj idą. Gdzie oni idą? Wszyscy na mnie! Chyba. No widziałem, wszyscy na mnie. Kurde! Zamordują nas! No pies! Jezu! Mm. Pies mi się tutaj odzywa. Więc to to przepraszam, dobra. Ci gostki. Trzeba, trzeba zabić jeszcze tych. Won od tego! Grubasy! Okej, na jeźdźców się pozbyłem. Kurde, muszę wyżywić. Hmm, chyba, chyba na niebieską możemy już atakować. Czekajcie, niestety muszę użyć komendy. Aj, lag. Okej, dobra, niestety użyłem komendy, więc przepraszam za to. Okej, czyli mogę atakować niebieską albo... Nie, to już sobie zostawię. A ty to, to sobie chyba zdejmę na później. Albo nie wiem. Tak.
Okej, dobra. Nasi już się wyżywili i w ogóle, czyli są gotowi na atak. Tak. Oby nie było małych. Nie, nie ma. Jeszcze dwóch. Zostało jeszcze jeden, on, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra. Czyli można teraz atakować to. No dobra. A więc fajnie. A tam ci nie atakują. To się zlagowali. Podpalicie się! Ptaki. Gigel, podpalenie! Albo nie wiem, albo nie wiem. Okej, kolejna, kolejne pie, kolejne plemię podbite. Tak. Kolejny totem. Świetnie. Kolejny totem. Dobra, możemy już się cofać do, do naszego, naszej wioski. Uuu. Dobra. Dobra. To chyba było na wszystko z tego odcinka. Mam nadzieję, że się ten odcinek wam podobał. I tutaj już nazbierzemy trochę tego poprzedniej. Nie, ja sobie nabierze, nabiorę poza odcinkiem i to naprawię poza odcinkiem. Więc na razie trzymajcie się i do zobaczenia do następnej serii.